No. No. No nie.
Zapraszamy, zapraszamy, jeszcze raz zapraszamy wszystkich chętnych na bokserski czwartek do Pińczowa, Orlik. Tu z szefem poćwiczymy, powalczymy, będzie fajnie, zapraszamy.
Tak jest.
Właśnie, o. To nie jest mocny skład.
Zapraszamy, zapraszamy.
No. Chodź tu bić to ty. To co mi przed chwilą mówili parę razy. Zaraz patrz się. Dawaj, lewy, prawy, lewy z dołu. Lewy, no.
Chodź tu na bok. Teraz nie złapie ta kamera, kurwa. Dawaj, trzy.
Bo to są celebryci, co ich nie wolno nagrywać. Jeszcze z trzy, nie? No. No. Także widzimy się w czwartek. Bokserski czwartek.